<laughs> Zepsułeś.
O, teraz działa. Albo teraz? O, teraz działa. Cześć wszystkim.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Słuchajcie, przepraszamy za małe potknięcie e, czasowe, ale słuchajcie, e, dziś wraz z Wiktorem pracowaliśmy ciężko w COBI Hobby Center od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej. Bez chwili e, zawahania, bez chwili wytchnienia. Wszystko było na żywo. E, <laughs> także słuchajcie, e, było wesoło.
Na żywo.
E, my tryskamy na streamie entuzjazmem, ale szczerze mówiąc jesteśmy kompletnie wykończeni. Dlatego, że, uwaga, po pierwsze, e, dzisiaj prowadziłem e, wielką grę bitewną, prezentację, naukę gry, naukę gry e, u nas w COBI Hobby Center. W związku z tym e, przyszło naprawdę e, wielu uczestników. I słuchajcie, od godziny dziesiątej do godziny siedemnastej graliśmy. Były trzy wielkie bitwy, a więc było naprawdę e, grubo. E, Okej. Okay. <laughs> Więc e, dużo się działo. Szczególnie pozdrawiam całą ekipę, z którą e, graliśmy dzisiaj. Było naprawdę e, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. E, No, trup się ściał, ście, ście, ścielił, słał gęsto.
Słał.
E, słuchajcie, naprawdę sporo, sporo czołgów e, zapłonęło. Było fajnie. Przede wszystkim fajne jest to, że w zasadzie wszyscy gracze nauczyli się już zasad, więc e, była okazja, żeby pograli sami e, i e, no jakby potwierdzili, że, e, że już znają zasady, e, więc jest ok. Więc wszystko wskazuje na to, że w bitewniaka będziemy grać częściej. Jutro raczej sobie robimy e, odrobinę odpoczynku, natomiast w piątek podejrzewam, że e, będzie też okazja e, zagrać, więc wpadajcie do COBI Hobby Center. E, W zasadzie przez cały dzień e, będziemy do Waszej dyspozycji. Natomiast, uwaga, wszystko wskazuje na to, że w najbliższą sobotę, czyli w Sylwestra, COBI Hobby Center będzie nieczynne. Nieczynne, tak. My potrzebujemy też jeszcze ogarnąć parę rzeczy. Jest zakończenie roku, zamknięcie roku, inwentaryzacja. Więc w Sylwestra pewnie sobie odpuścimy. Natomiast uwaga, komunikat specjalny. Jutro jest czwartek. I od teraz wprowadzamy taką nową tradycję, że w każdy czwartek będzie świeża dostawa e, klockowego miksu. Otóż wszystkie osoby, które odwiedzą nas e, w najbliższy czwartek, czyli jutro i pojutrze, czyli w piątek, w COBI Hobby Center, um, tradycyjnie e, za każde wydane sto złotych dostaną pojemnik, który mogą załadować miksem klocków, ale uwaga! Od teraz w każdy czwartek będzie turbo świeża dostawa klocków. W każdy czwartek będą pojawiały się naprawdę fajne klocuchy. I teraz uwaga, w związku z tym, że kończymy rok, w związku z tym, że chcemy e, trochę przewietrzyć magazyny, w najbliższy czwartek i w najbliższy piątek będziemy dorzucać do klockowego miksu takie cuda, że klękajcie narody.
Więc krótko mówiąc, zapraszamy jutro i pojutrze na zakupy do COBI Hobby Center. Będziecie mogli zgarnąć naprawdę, naprawdę fajne klocuchy. E, nie zabraknie fajnych figurek, nie zabraknie broni, a więc będzie interesująco. Krótko mówiąc, wpadajcie jutro i pojutrze na zakupy do COBI Hobby Center. E, co więcej, jutro i pojutrze dla każdego odwiedzającego, e, który dokona jakiegokolwiek zakupu, specjalna figurka w prezencie, a uwierzcie mi, że te figurki są naprawdę soczyste, mm, więc warto, warto będzie nas zarówno w czwartek, jak i w piątek odwiedzić. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o te wszystkie nowości związane z COBI Hobby Center. Jeżeli ktoś nas jeszcze nie odwiedził, to naprawdę gorąco zapraszamy, tym bardziej, że e, mamy najnowsze katalogi na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc będzie można je przytulić. Dzisiaj Wiktor spędził cały dzień w sklepie, e, bo niestety nasi e, dzielni pracownicy troszkę się pochorowali, w związku z tym e, Wiktor dzisiaj stanął na wysokości zadania i zajął się sklepem. Wiktorze, jak się dzisiaj bawiłeś?
<clears throat> Wybornie się bawiłem, no, zjawiskowo, fantastycznie. No, praca subiekta to to, e, odkąd jak obejrzałem lalkę, to to o, o czym naprawdę marzę przez całe życie.
Przypominam, że chodzi, chodzi o lekturę Lalka Bolesława Prusa, żeby nie było <laughs> jakichś tutaj e, niedomówień, tak.
Dokładnie tak. Niedomówień.
Um, więc, um, e, moi drodzy, żeby tego było mało, wszystko wskazuje na to, że jutro e, po raz pierwszy, jutro albo pojutrze pokażemy wam nową dioramę e, bitwy e, o Ardeny. E, I powiem wam, że no jest interesująco. W związku z tym będziemy się starać co jakiś czas wymieniać tą dioramę do bitewniaka w, w COBI Hobby Center. W tej chwili mamy Afrykę, ale e, myślę, że ją wkrótce wymienimy pewnie od stycznia e, na Ardeny, właśnie żeby czasem z- zamieniać trochę te, te fronty. No dobrze. E, to tyle. Co mieliśmy jeszcze ciekawego powiedzieć, Wiktor? A, pociągi. Nic wam nie możemy powiedzieć na razie na, na temat pociągów w skali jeden do trzydziestu pięciu, które przygotowujemy, ale tego wszystkiego dowiecie się wkrótce, a dokładniej na targach w Norymberdze, czyli pierwsze, od pierwszego do piątego lutego przygotowujemy wielkie stoisko COBI na targach w Norymberdze. To są największe targi zabawek w Europie. Tam oczywiście wystawiamy się ze stoiskiem firmy COBI. I tam pokażemy naprawdę wiele nowości, o których na razie wam nie możemy powiedzieć, więc wam na razie nie powiemy. O nowych figurkach kobiet też nie możemy na razie mówić.
Powiedziałem to?
Nie, może, nie możemy.
Nie, nie możemy. To jest na razie tajemnica, więc nie mówimy o tym.
Nie, nie.
E, tak. Nie możemy Wam też powiedzieć o nowych zestawach w skali jeden do dwudziestu ośmiu, które przygotowujemy z odwzorowanym wnętrzem i bardzo szczegółowymi e, detalami, e, również bardzo skomplikowanymi nadrukami, ale o tym też nie możemy Wam powiedzieć, więc
No co robić, co robić?
nie możemy Wam dzisiaj powiedzieć w zasadzie niczego, e, więc nie <laughs> nie, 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 słuchajcie, e, tak nie będzie.
Dziękujemy za uwagę.
Tak nie będzie, dlatego że uwaga, e, chciałem Was poinformować, że od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniamy sposób komunikacji w COBI. E, na czym to będzie polegało? To będzie e, polegało na tym, że e, nie będziemy stosować, nie będziemy używać takich określeń a, pff, marketingowych, to jest dobre słowo, a będziemy się przynajmniej starać ich nie używać. Dlaczego tak? Dlatego, że um, coraz więcej klientów COBI to już nie są e, te najmłodsze dzieci, e, to są często już nastoletni e, czy nawet dorośli kolekcjonerzy, e, którzy mają większe wymagania, którzy mają też trochę większą wiedzę e, i, i którzy jakby troszkę bardziej poważnie traktują to hobby, tak?
Prawda.
Pamiętajcie, że do niedawna klocki COBI to była po prostu zabawka, tak? Dla dzieciaków. E, niedroga zabawka dla dzieciaków. E, a teraz tak naprawdę to jest modelarstwo klockowe, tak? To są poważne modele, które już kosztują swoje, nie oszukujmy się, tak? E, te modele nie są tanie, e, no ale e, za jakość trzeba płacić, tak? E, em, chcieliśmy, my chcieliśmy e, trwałych nadruków, nie słabych naklejek. Chcieliśmy e, nadruków na figurkach, e, na plecach, na nóżkach, na rękach. E, chcieliśmy nowych klocków, nowych kształtów. Tego wszystkiego chcieliśmy, tak? Bo ja sam jestem fanem, Wiktor też jest fanem COBI, prawda, Wiktorze?
Zaciekłem.
Tak. W związku z tym jakby naturalne jest to, że też ze względu na koszty produkcji, ze względu na to, co się dzieje w Europie z cenami, no jakby zestawy e, muszą drożeć. No ale skoro wy oczekujecie jako klienci wysokiej jakości, e, te zestawy no nie są tanie, no nie oszukujmy się, tak? E, no to mm, oczekiwania klientów rosną. W związku z tym my jako firma COBI będziemy się starać spełniać te oczekiwania właśnie choćby poprzez to, żeby ta komunikacja była jak najbardziej szczegółowa. W związku z tym chcemy informować Was o większej liczbie szczegółów e, dotyczących e, tego, co planujemy. E, chcemy trochę więcej Was informować, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Bo wiecie, często jest tak, że klienci Pytają o jakieś oczywiste rzeczy, a my odpowiadamy w prosty sposób, bo jakby no nie ma sensu się tutaj zagłębiać w szczegóły. Ale przez to e, niektórzy nie, rozum- nie rozumieją pewnych, e, pewnych, prawda, sytuacji. I tutaj lepszym przykładem niech będzie e, słynna awantura o skalę jeden do dwudziestu ośmiu. Tak, nazwijmy to awanturą, bo y, masa ludzi y, y, ma ogromne pretensje, że w najnowszym katalogu COBI na przykład większość modeli y, nowości są w skali jeden do trzydziestu pięciu, a nie w skali jeden do dwudziestu ośmiu. No bo ich to nie interesuje, ich nie interesuje skala jeden do trzydziestu pięciu, oni zbierają skalę jeden do dwudziestu ośmiu i już. I a, koniec, nie, nie ma dyskusji. To trzeba zrozumieć. Trzeba taką osobę przytulić, wytłumaczyć na spokojnie, dlaczego jest tak, a nie inaczej, skąd się biorą te problemy i tak dalej, i tak dalej. A problemów tak w zasadzie to nie ma. Chodzi po prostu o to, że zawsze będzie tak, że komuś nie będzie odpowiadał najnowszy katalog, bo nie ma w nim japońskich czołgów, bo jest mniej czołgów w skali jeden do trzydziestu pięciu, a, um, znaczy więcej w skali jeden do trzydziestu pięciu, a mniej w skali jeden do dwudziestu osiem. Bo nie ma e, nowych youngtimerów polskich, bo nie ma nowych youngtimerów niemieckich, bo jakiś zestaw jest wydany w czerwonym kolorze, a powinien być e, zdaniem tego klienta w beżowym. Dlatego będziemy się starać e, to wszystko wyjaśnić i tę sytuację jakby odpowiadać Wam na, na Wasze pytania tak, żebyście byli zaspokojeni jakby informacyjnie. I jednym z, tych, z takich narzędzi jest i będzie grupa dyskusyjna CobiFans. I tutaj obiecuję, pokazuję paluszki dwa, że od teraz ja częściej będę się wypowiadał na grupie dyskusyjnej CobiFans. Nie jest tajemnicą, że troszkę grupę dyskusyjną CobiFans zaniedbałem na rzecz, jakby Łukasz Kowalczyk walczył, odpowiadając na wasze pytania. Ja po prostu skupiałem się na innych rzeczach, bo nie wyrabiałem po prostu z odpisywaniem każdemu na wasze pytania. Ale muszę zacząć to robić częściej, więc na pewno będziemy więcej odpowiadać na wasze pytania na grupie dyskusyjnej CobiFans, choćby po to, że dzięki temu e, więcej osób zobaczy nasze odpowiedzi. I tutaj gorąca prośba do Was, żebyście się skupili właśnie na grupie dyskusyjnej CobiFans. E, jeżeli macie jakieś pytania, to grupa dyskusyjna CobiFans jest najlepszym miejscem do tego, żebyście takie pytania zadawali. Dlatego, że wtedy w odpowiedzi na te pytania zobaczą inne osoby na grupie dyskusyjnej CobiFans, więc jakby na jedno pytanie więcej osób otrzyma odpowiedź. Nie piszcie do nas bezpośrednio maili czy wiadomości prywatnych na, na Facebooku, bo w ten sposób odpowiadamy tylko wam. I często jest tak, że my dostajemy jednego dnia na przykład osiemdziesiąt takich samych pytań od osiemdziesięciu różnych osób.
No.
E, I, i, i wiecie, dokładacie nam tym pracy, a mniej osób i tak otrzymuje odpowiedzi, wiecie, o co chodzi. Więc krótko, e, e, krótko mówiąc, e, więcej, więcej e, pytań na grupie dyskusyjnej CoBI Fans. Dodatkowo streamy po streamie na kanale CoBI Expert e, mają stać się teraz takim miejscem, gdzie e, to jest najlepsze miejsce na wasze pytania i nasze odpowiedzi na żywo. Także jeżeli chcecie szybką odpowiedź, to, to Q and A na grupie dyskusyjnej CoBI Fans e, będzie takim najlepszym miejscem do tego, żebyście zadawali pytania, a tam żebyśmy wam odpowiadali na żywo. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, jakie mamy plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci? Na pewno będzie się pojawiało więcej modeli. Na pewno figurki będą jeszcze bardziej dopracowane. Na pewno pojawi się więcej figurek ze skomplikowanymi nadrukami również na plecach. Na pewno pojawią się nowe formy do figurek. Taka ciekawostka. Na pewno pojawi się znacznie więcej nowych klocków. Na pewno po, temat pociągów zostanie bardzo poważnie rozwinięty. Na pewno pojawi się więcej mo- modeli sowieckich z okresu drugiej wojny światowej, bo o to pytacie. Na pewno pojawią się nowe Youngtimery. Na pewno pojawią się ciekawe nowości w skali jeden do dwunastu. I jeszcze dużo, dużo innych fajnych rzeczy. Także szykujcie się na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Będzie, będzie interesująco, będzie fajnie. Na pewno będziemy dużo robić w temacie Company of Heroes trzy, a krążą plotki, że pojawi się również nowa licencja w ofercie COBI.
O proszę.
Wiktorku, proszę. Ja sobie gadałem, a Wiktor sobie podstawkę figurek w tym momencie zrobił. Pokaż ładnie. O, jak ładnie zbudował.
Proszę bardzo.
Widzicie, jaki zdolny chłopiec.
O, widzicie.
Dobrze, słuchajcie. To tyle, jeśli chodzi o te zapowiedzi ciekawostek, nowości. Natomiast, moi drodzy, prawda jest taka, że my w tej chwili przez okres zimowy skupiamy się na COBI Hobby Center w Warszawie, bo to jest takie naszym zdaniem idealne miejsce do tego, żeby się spotkać, żeby wspólnie coś popracować.
Tak.
Na razie uczymy was tam grać w bitewniaka, ale wkrótce chcemy od stycznia zacząć organizować spotkania z fajnymi ludźmi. Chcemy wspólnie budować, wspólnie budować dioramy, które na wiosnę trafią do wystawy w Twierdzy Modlin, żeby, żeby pojawiły się tam na wiosnę nowe dioramy. To trzeba je zbudować. A kto je powinien zbudować? No my! <laughs> Więc mamy nadzieję, że pomożecie nam w tym. W tej chwili w COBI Hobby Center w Warszawie zbieramy spore, spore ilości kloca. Dzielimy się tym klocem z wami. Pamiętajcie, że cały czas trwa promocja, przynajmniej do końca tego roku, że za każde wydane sto złotych dostaniecie pojemnik który możecie zapełnić klockami. Natomiast uwaga, ważny komunikat. Bardzo prawdopodobne jest to, że zmienimy tę promocję od stycznia i od stycznia za każde wydane dwieście złotych dostaniecie taki pojemnik do zapełnienia. Więc e, to w zasadzie ostatnia okazja, żeby w najbliższy czwartek i piątek przyjechać do COBI Hobby Center i skorzystać jeszcze z tej starej promocji na starych zasadach, tym bardziej, że dosypiemy naprawdę dużo fajnego, soczystego kloca. Dobrze, e, to tyle, jeśli chciałem powiedzieć o te nowości. Jeszcze jeden ważny komunikat, słuchajcie. Chcemy, żeby rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był bardziej rokiem moków, czyli własnych konstrukcji. Dlatego na pewno dołożymy wszelkich starań, żeby sklep z klockami na sztuki, sklep internetowy, został bardzo poważnie rozbudowany. Na pewno będziemy dbać o to, żeby w COBI Hobby Center pojawiało się więcej w Warszawie, więcej klocków różnorodnych, tak żebyście mogli na spokojnie przyjechać i pozbierać kloce, które będą Wam potrzebne do zbudowania moków. Zwróćcie uwagę na to, że na naszym YouTubie pojawia się coraz więcej filmów z instrukcjami do budowy własnych konstrukcji. Właśnie po to, abyście mogli w przyszłości, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, więcej takich własnych konstrukcji zbudować. No dobrze, to co? To chyba tyle, jeśli chodzi o te nowości. Wiktor, o czymś zapomniałem? Nie.
Nie.
Nie. Dobrze, moi drodzy, i teraz uwaga. Ważny komunikat, więc skupcie się. Już za chwilę, za około pięć minut startujemy ze streamem po streamem na kanale COBI Expert, na który bardzo serdecznie zapraszam, dlatego że to będzie ostatni stream w tym roku i mamy zamiar z Wiktorem trochę tam zaszaleć. Więc odpowiemy na wasze pytania, e, odpowiemy na pytania, których nie zadaliście, e, może opowiemy jakąś fajną historię, a może nawet wam coś zaśpiewamy. <laughs> Tak zupełnie na koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc bardzo wszystkich serdecznie zapraszamy na ostatni stream po streamie na kanale COBI Expert, który rozpoczniemy za około pięć minut. Więc wbijajcie, tam odpowiemy na wasze pytania i na wasze odpowiedzi. A teraz dziękujemy, żegnamy się z wami ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Życzymy wam wszystkiego dobrego. Dużo kloca i niech wam się układa. To są takie dobre życzenia na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. A czego sobie życzymy? Na pewno więcej zestawów z pociągami. Na pewno więcej nowych dioram na wystawie w Twierdzy Modlin. Na pewno więcej fajnych wydarzeń organizowanych przez COBI.
I co jeszcze?
Ja sobie życzę tego samego, co w dwa tysiące dwudziestym drugim.
<laughs> Śmieszek. Dobrze, a wam życzymy wszystkiego tego, co nam życzycie, tylko dwa razy mocniej, dwa razy bardziej. <laughs> Dzięki, do zobaczenia. Życzymy wam miłego wieczoru. Już za chwilę widzimy się na kanale COBI Expert, na streamie po streamie. Do zobaczenia. Cześć! Cześć! A, i udanego Sylwestra szampańskiego.